Witam w świecie wapowania. Dzisiaj mamy parę fajnych tematów, takie nowinki, totalne nowinki. Pierwszą rzeczą, którą sobie omówimy, to będzie parowniczek Aromamizer dwadzieścia pięć, średnica dwadzieścia pięć, nie od Stinkrave'a, oczywiście nie mylić z tymi większymi potęgami, jakie tu już ten producent robi, trzydziestkę, czterdziestkę jedynkę, no cuda na kiju. My w tej chwili mamy dwudziestkę piątkę Aromamizera od Stinkrave'a. I co możemy o nim powiedzieć? Parowniczek prezentuje się bardzo ładnie. E, oczywiście mamy na tą chwilę w świecie wapowania e, przedłużkę, którą oczywiście producent nie dodaje, bo to jest na pięć mililitrów, ale przedłużka jest to szkło i komin na osiem mililitrów. Tutaj w pudełeczku mamy pięć mililitrów, no i przedłużka standardowa pięć mililitrów. W takich paczuszkach są zestawy dodatkowe, czyli szkiełko osiem, komin osiem, przekręcamy, robimy sobie dłuższy, tak jak tutaj kolega ma na trzydziestce, przedłużone na dwadzieścia mililitrów. No, to, to jest właśnie znane u tego producenta, że bardzo fajnie się kombinuje, mniejszy, większy driperek można zrobić z tego i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajne, smakowe sprzęty. Więc od razu przechodząc do tematu tego parowniczka, pokażę Wam, jak wygląda baza. Baza płaska, bardzo wdzięczna do, do roboty. Ona się tu przekręciła. Czyli taka sama standardowa, tylko że ciut mniejsza niż w tej trzydziestce i czy w tym czterdzieści jeden, tym potężnym. A przeważnie ktoś tam któryś z tych modeli ma, bo bardzo fajny parownik. Baza już wiadomo, płaska. Powietrze bardzo duże, takie same praktycznie otwory jak w tej trzydziestce. Tutaj nic nie, nie zmieniono, więc powietrze jest bardzo, bardzo dużo. Jak widać, tego powietrza na, nawet na zbliżeniu może będzie widać to lepiej. Pierścień oczywiście do, zam-, do zamykania likwidu jest w tym, że można sobie zamknąć na czas transportu, przekręcamy, odcinamy całkowicie dostęp, dopływ likwidu na, na watę. Tak się on tutaj nam prezentuje technicznie. No i nasza ulubiona e, zabawa, ulubiony test, czyli jak to chmurzy. Powietrza jest bardzo dużo, więc tutaj otwory są potężne. Chmura nie do przerobienia. Jak widać, moc, potęga. Smaczy, no naprawdę to jest jeden z moich ulubionych parowników od tego producenta. Sam mam w swojej kolekcji tą trzydziestkę, czterdziestkę kolega mi tu porwał kiedyś tam, ale też do niej wrócę. Bardzo fajnie to smaczy. Co tu można jeszcze więcej, więcej o nim powiedzieć? To to, że jest dostępny w tej chwili w sieci wapowania w Krakowie, w Oświęcimiu, w Katowicach. I mamy na stanie właśnie te szkiełka, by ktoś pytał o przedłużki na osiem mililitrów, są. To nie jest moja tutaj prywatna, że pokazuję, że taka możliwość jest, tylko są po prostu, można sobie od razu dokupić. Praktycznie to jest cena, oczywiście to są dwa szkiełka, o-ringi, komin, W cenie śmiesznej, tam w sumie jednego, jednego szkiełka zwykłego, także warto sobie dokupić, jeżeli ktoś ma ochotę na niego, polecam sobie go mieć, bo bardzo fajny do kolekcji smakowiec. Dla mnie to jest świetny smak. I teraz tak, co tu jest zalane? Zalany jest taki, taki fajny pomysł od Malezji, z Malezji, to jest oryginalne produkty z, z Malezji. Będzie to wyglądało na dzień dzisiejszy w ten sposób. Premix, który za, zawiera w sobie tylko esencję, czyli ten, ten liquid cały już tam zmieszany, gotowy, na dnie butelki po prostu. Może tu będzie to widać. Tam jest bodajże dwanaście mililitrów, w tej dużej jest więcej, tam proporcjonalnie. Akurat tutaj już mam swoje tutaj zmieszane, żeby zobaczyć, jak one tutaj smakują. Tego zrobimy teraz, żebyście po prostu wiedzieli, jak to działa. Esencja, produkt malezyjski i teraz sobie dolewamy. Dolewamy sobie albo, jak to woli, zerówkę samą, samą zeróweczkę, czyli bazę zero, taką tutaj, o, pokażę, bazę zero. I wtedy mamy standardowy premix o mocy zero. Jeżeli byśmy chcieli przykładowo zrobić sobie, tak jak ja na przykład w tej chwili zrobię sobie półtora, bo taką używam, półtorówki, więc szota dziewiątkę, na tą buteleczkę, która tu jest sześćdziesiątka, wlewamy sobie szota. Można sobie zrobić dużo większą moc, bo wystarczy na przykład same szoty wlać. Wlać sobie tam cztery czy pięć szotów osiemnastek, już tam na wyjdzie szesnaście siedemnaście moc yy, te, tego, tego premiksu. Resztę uzupełniamy bazą zerówką i w tym momencie ten premiks, już będzie się to nazywało fajnie premiks, bo będzie gotowy, będzie miał moc półtora. Tak jak ja sobie tu przeważnie tak standardowo używam. Dolewamy sobie bazy elegancko do, jak to mówię, tak, żeby troszeczkę nam zostało do zmieszania. Nie, nie pod korek, nie daj Boże pod korek, bo, bo Wam się to nie wymiesza. Więc tu pod to zagięcie najlepiej jest. I cała tajemnica tego malezyjskiego produktu polega na tym, że po, dola-, po dodaniu swoich odczynników, jak to ładnie można nazwać po chemicznemu, po wymieszaniu tego dość dokładnie, czyli powiedzmy, że około tych pięciu minut warto sobie tak pobawić się z tym, żeby się to ładnie rozprowadziło, bo raz, że dodałem sobie tu szota nikotynowego, bazy zerówki, no to po, po wymieszaniu tego w tym momencie powstaje gotowy produkt, premix, już gotowy do, do, do zalania, do użytku. Naprawdę fajna komp-, kompon-, fajne komponenty smakowe, fajne miksy. Jest tego różne, różniste Bardzo cytrusowe, mniej słodsze, bardziej koladowe. No paleta tego jest no, no potężna, smaków bardzo dużo ta Malezja puściła. Jest to fajny, fajny pomysł, dlaczego? Dlatego, że można sobie zrobić każdy, każdą moc pod siebie. Można też zrobić pod poda. Dlaczego? Dlatego, że mamy na przykład tutaj glikol, prawda? Jeżeli ktoś ma podzika takiego małego, a to by byłoby za gęste, w tym momencie dolewamy sobie z dziesięć mililitrów glikolu, pół na pół na przykład szota nikotynowego, czyli rzadszego, baza pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i mamy pod poda elegancko, bardzo fajny produkt. Także pod każdy parownik jesteśmy w stanie to zrobić tu, na miejscu, w, w sklepach Świata Wapowania. Dolewamy, mieszamy jak to chce, komu pasuje. Jak tutaj może kolega pokaże, smaków tego jest bardzo, bardzo dużo. Wszystkie są złożone z pięciu, sześciu, także miks owoców, miks, no naprawdę jest w czym wybierać. Sam jestem na... Sam jestem na etapie testowania tego na razie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, około dziewięciu smaków mam na, namieszanych i, i sobie tutaj próbuję i no, jestem mile, mile zaskoczony, bardzo fajny produkt. Więc na, na tą chwilę zrobimy tak, że ja sobie to jeszcze pozalewam, potestuję i przy następnym filmiku większą ilość tych premiksów Wam po prostu pokażę, opowiem mniej więcej jak, jakie są smaki, jak, jak ten smak oddaje. To tyle ze świata wapowania. Zapraszamy do, do sklepów w Krakowie, w Oświęcimiu, w Katowicach. Są te produkty, jest ten parownik od Slimcrave'a, Aromamizer dwadzieścia pięć, są te premiksy malezyjskie. Zapraszamy do następnego filmiku. Pozdrawiam.